Przedostatni wyścig, wyścig czternasty, ponownie, ponownie jak poprzednie, w trzyosobowym składzie, w kasku białym Krzysztof Mitura, w kasku żółtym Zbigniew Krakowski i w czerwonym Sławomir Dudek. Nie zastąpił nikt Macieja Jaworka. Najlepszy start Zbigniew Krakowski, ale proszę popatrzeć na jazdę Sławomira Dudka. No wspaniale jeżdżący zawodnik w dniu wczorajszym.
Części Sławomir Dudek na prowadzeniu, na drugim miejscu w kasku żółtym Zbigniew Krakowski i Krzysztof Mitura na trzecim miejscu.
Wychodzi spokojnie na prowadzenie i teraz będzie już tylko zwiększał przewagę nad rywalami. Pierwszy Dudek, za nim Krakowski i stawkę zamyka Krzysztof Mitura, który zastąpił niezdolnego do jazdy Pawła Jądera, który także ucierpiał, jak wspominaliśmy, w tym karambolu w wyścigu piątym.
Sławomir Dudek, Zbigniew Krakowski, Krzysztof Mitura.
Sławomir Dudek, Morawski Zielona Góra. Wspaniała jazda. Duża, olbrzymia nawet powiedziałbym przewaga tego zawodnika.
Sławomir Dudek, zdecydowanie najlepszy zawodnik dzisiejszego meczu, dąży do kolejnego piątego zwycięstwa.
Drugi Krakowski, trzeci Mitura. Ostatnie okrążenie i Sławomir Dudek mknie na czele po kolejne trzy punkty. Zdobywa w tym meczu komplet piętnastu punktów. piętnaście punktów Sławomira Dudka. On wygrywa w wyścigu czternastym w czasie sześćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych. Za nim Zbigniew Krakowski i Krzysztof Mitura, więc trzy do, trzy do trzech.
Duże brawa dla zwycięzcy wyścigu czternastego Sławomira Dudka, który podczas dzisiejszych zawodów zanotował komplet piętnastu punktów.
Jednopunktowa, jeden punkt przewagi Leszczyńskiej Unii, czterdzieści dwa czterdzieści jeden i kolejny zawodnik już zakończył starty, wspaniale jeżdżący Sławomir Dudek.
Sławomir Dudek zwyciężył w wyścigu czternastym i uzyskał czas sześćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy. sześćdziesiąt dziewięć dziewięć za.